I dlatego się tak raz było, raz nie było.
Tak.
Może jak był deszcz, to nie było, bo tak było.
Mamy taki przypadek, że antena satelitarna centralnie zaczęła nam bić w to drzewo. Tu mniej więcej w tym miejscu schodzi się sygnał i niestety klienci zaczynają się skarżyć już, że jest problem z odbiorem. Spowodowane może być to też tym konwerterem, który jest tak zwanym no zepsuty, taki już stary się robi, zmurszały. Zawsze się śmieję, bo tu klienci mówią, że ptaki to wyżerają. Nie, to ptaki tego nie wyżerają, to po prostu to jest już starość. Bardzo fajna sprawa tutaj jest akurat. Przepraszam za kosiarzy, ale upsa. Tutaj trochę antena oberwała od kominka. Przełożymy antenę na ten komin. Mamy tutaj możliwość, a nie zawsze taka możliwość jest u klientów, żeby sobie wybierać kominę na dachu, no to już w ogóle jest luksus. Także przełożymy sobie antenę w tym miejscu. Tu sobie już zaznaczyłem kąt padania sygnału satelitarnego, to jest mniej więcej w tym kierunku. I patrząc w tym kierunku mamy tutaj puste miejsce. Idealnie możemy się wkierować w to miejsce. Tamta choinka jest bardzo daleko oddalona, blisko mamy tą. No i blisko mamy tą, przez którą moja wizyta tutaj jest na miejscu właśnie przez tą choinkę. Także przełożymy sobie cały ten uchwyt. Nie będziemy zakładać kolejnego uchwytu, nie będzie 1000 uchwytów na dwóch kominach, tylko cały ten zestaw przełożymy w to miejsce. Teraz jak to wygląda od spodu. Od spodu mamy rozwiązanie sumator podwójny, sumator twin. Wchodzi nam naziemna, wchodzą nam dwie satki i idą już dwa sygnały zmiksowane na dół, plus jeden oddzielny sygnał idzie nam telewizji naziemnej. Mógłbym te kable połączyć na górze, ale wtedy by nieestetycznie na tym dachu po prostu te kable dyndały. Także my sobie te kabelki pociągniemy tędy, tutaj do góry, tutaj do tego miejsca i przewodem wentylacyjnym, w związku z tym, że bo tu jest niestety deska, nie jestem w stanie i papa nie jestem w stanie tego przeciągnąć, także przewodem wentylacyjnym sobie te kabelki przeciągniemy. O, tu w tym miejscu będą wychodzić.
Dobra, tak to finalnie wyszło. Mamy antenę przestawioną na drugi komin. Ups. I generalnie jak popatrzymy sobie na antenę, na jej środek, no to mniej więcej tutaj nam antena w tym miejscu świeci. Czyli trafiliśmy idealnie w to miejsce. Ta choinka jest daleko, nie ma problemu, natomiast tutaj mamy no, zapas na co najmniej kilka lat. A później to będziemy się martwić, co dalej. Instalacja była z 2013 roku. Jak widać, te kable nie są jeszcze w złym stanie, no ale są białe. Więc kwestia czasu i szlag by je trafił. Miałem ostatnio też taki przypadek, że normalnie woda się lała do środka przez kabel. Do środka, do dekodera lała się woda. Po prostu kapało normalnie, no nie wiem, z kilkanaście kropel poleciało, także wstawię Wam na wieży z tego filmik. No więc widzicie, no niektóre kable wytrzymują długo, białe, niektóre wytrzymują krótko. Kable krajów azjatyckich dostępne w Castoramie wytrzymują nam za 70 groszy za metr wytrzymują. No, mam takie przypadki, że po 2 latach wracamy.
To się tak raz było, raz nie było.
Tak.
Może jak był deszcz, to nie było, bo tak było.
Konwerter, okazało się, że ten konwerter nie ma 7 lat. Został przeniesiony, antena została, czasza została przeniesiona po prostu z innej lokalizacji. Dlatego ten konwerter tak wygląda jak nie inaczej. Zobaczymy sobie teraz dół, jak jest zrobiony. Dołem kabel wychodzi tędy, idzie sobie górą, ładnie jest uczepiony, estetycznie. Wchodzi sobie tam do rozdzielacza. I dzięki temu prowadnikowi kabla jesteśmy w stanie zrobić małą dziurkę. Praktycznie nie trzeba tego ani pianować, ani nic. To są te prowadniki dostępne w internecie.